Hej, dziś skomentujemy coś, do czego nie mam nastawienia żadnego. Ja nie wiem, czy to będzie fajne, czy może słabe, ale na naszych oczach powstaje kolejna ekipa youtuberów. Tylko tu jest tak, że ja ich niezbyt kojarzę, to są jacyś tiktokerzy losowi. Mówimy tu o TEENZ. No i może z tym powstawaniem przesadziłem, bo był jakiś projekt wcześniej i jest jakby 2.0, bo tamten nie wypalił, no kto by się spodziewał. No i dziś obejrzymy taki film wejściowy, gdzie pokażą nam siedzibę jakąś swoją i bliżej może poznamy członków. A i bym zapomniał, była jeszcze piosenka, ale na kolejną piosenkę grupy youtuberów to już chyba nawet nie mam siły. Nie chcę psuć sobie wejściowego wrażenia, zobaczymy, czy dobrego. Jeszcze zanim zaczniemy, to dajcie suba i lajka. U innych to działa, więc może u mnie też, dajcie suba i lajka dla tego pieska. Dobra, zaczynajmy.
Witajcie w drugim sezonie TEENZ!
Jak widzieliście, do naszego składu dołącza Kotolga, Tony i Kalina. Dzisiejszy film dzieli się na dwie części. Pokazanie uczestnikom nowego domu oraz przyjazd tajemniczego gościa. Dobra, lecimy oglądać nasz nowy dom. 5, 4, 3, 2, 1!
Wydajcie znać, czy wy rzeczywiście kogoś z nich kojarzycie, nie wiem, z TikToka czy coś, no bo no, dla mnie to jest grupka no-name'ów, no prawie nikogo stamtąd nie znam. Chyba że to są jakieś po prostu gwiazdy TikToka, nie wiem, po prostu nie jestem na czasie.
Idziemy eksplorować chatę!
Powiem wam, że Gawron nie miał szczęścia, bo jest pierwszy dzień od paru, kiedy jest aż tak zimno. Jest chyba z 11 stopni, zamoczyłam rękę na chwilę i jest masakra.
Zaraz wjeżdżamy do chaty, widzimy się na wejściu. Oni jeszcze nie wiedzą, że nie każdy z nich zamieszka w tym domu, a żeby dowiedzieć się więcej, oglądaj do końca. Ja się szybko przebrałem, bo nie chcę, żeby dom zatonął w pierwszy dzień i już każdy ma kamerę i wchodzimy do domu. Let's go!
Oni złotą płytę dostali za ten jakiś swój kawałek? To jest po prostu atrapa.
O kurde, ale ładnie. Ej, dywan! To jest!
Najważniejsze dla mnie, co istnieje, to jest pół godzinki dla Słonin Queen, dlatego teraz sobie chilluję chwilę na dywanie i idę tam dalej zobaczyć, bo ej, o kurde, ale to jest fajnie!
Drugi sezon TEENZ będzie totalnie czym innym. Pracowaliśmy cały rok, żeby uczyć się działać na YouTubie i prowadzić dla was lepszy content.
To wiem, może im się uda. Będą mieli własne lody.
Tak więc będziemy wypuszczać 3 odcinki w tygodniu. Wtorek, czwartek i sobota o godzinie 16:16. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz TEENZ 2.0, suba i lajka na kanale. A teraz co? Wracamy do oglądania chaty, bo jeszcze będziemy mieli specjalnego gościa.
Friz? Nie no, na to niestety chyba nie ma szans. A może?
O, tutaj są miejsca na obrazy członków TEENZ czy czego? Może?
Chyba będą jakoś spośród tych ludzi wybierać, tych, którzy się nadają. Tak zgaduję. Ale ja wam coś zdradzę, choć większość osób pewnie to kuma. To nie jest tak, że ci ludzie się jakoś mega lubią, to jest pod content, nie oszukujmy się. Smutna prawda o tych wszystkich teamach X jest to, że oni niby taka rodzina, no po czasie to znając życie ci ludzie mają siebie dość. To tak nie działa, że weźmiesz masę losowych youtuberów, zamkniesz ich w jednym domu i oni się zaczną mega lubić. Ale ja w nich dalej nie tracę nadziei. Może się okaże, że nie wiem, paru z nich na przykład sympatycznych będzie albo coś takiego. Ja się nie uprzedzam jeszcze.
Tak bez rozgrzewki, nie?
Nie, żartuję, żartuję. Młody Pudzian!
Już wiem, jak skończy się team. Na Fame MMA. Wszyscy youtuberzy kończą w ringu, zawsze to się tak kończy.
Chciałbym wam powiedzieć taką ciekawostkę. To jest mapa TEENZ. I ogólnie w tą mapę będziemy wbijać szpilki, bo będziemy mega dużo w tym sezonie podróżować, tak więc musicie nas śledzić.
Mnie zawsze przy takich teamach ciekawi, co pójdzie nie tak, bo zwykle są jakieś kłótnie, na przykład procenty z filmów, albo się po prostu nie lubią, albo ich sponsor porzuca. No możliwości jest wiele.
Dobra, ej, mamy stół do ping-ponga! Ej, dobra, to chyba dla Minimajka.
Ekipa reference, może pojawi się Friz, no ale te ich reakcje są trochę udawane. O Jezu, stół do ping-ponga! No mogli się przynajmniej bardziej postarać z tymi reakcjami, że aż tak się to ich nie jara, no bo to jest strasznie udawane i to widać.
To jest jakiś kurna... Co? Co?
No ozdoby świąteczne stoją już roć. Co się dzieje? Choinka! Oni się tymi choinkami chyba bardziej jarają niż ogólnie tym domem.
Ej, ja to przysięgam, że ten dom, a poprzedni dom to jest taki kot, że zaraz się zesrał normalnie.
Nie chcę być niemiły, ale ona mnie wkurza. Pamiętajcie, wszystko przedale nie ma znaczenia.
Jest tak pięknie.
To jest idealne miejsce, żeby zrobić tutaj zjeżdżalnię albo taką rurę. Podoba mi się, że tu jest mega dużo przestrzeni.
Wow, ale fancy. Ja bym sobie włosy umył, wiecie? O, no i jest klasa.
Boże, jakie piękne lustro! Ta łazienka wygląda dosłownie tak, jak oglądam sobie jakieś łazienki piękne na TikToku i mam takie, ale bym chciała taką mieć, a teraz będę taką mieć!
Będziesz taką mieć, dopóki zarząd was nie wyrzuci. Bo się będą jakieś eliminacje, więc nie wiem, może jej nawet nie wpuszczą.
Ten pokój wygląda jak jakiś pokój nielegalnej mafii Friza na przykład.
Kolejna ekipa reference. Może Friz się pojawi. A może to tak naprawdę kolejny ukryty projekt Friza? Kto wie.
A czekaj, to jest jakaś kartka, dobra, zobaczmy.
Zgodnie z pradawnym obyczajem, okej, pradawnym obyczajem wybrani zostaliście,
To pradawni ludzie pisali, to my nie wiemy.
Zgodnie z pradawnym obyczajem farmienia pieniędzy z tiktokerów.
by stanąć u progu wielkiej próby. Nie każdy, kto tu zawita, zostanie wtajemniczony. Tylko ci, którzy wykażą się odwagą, sercem,
Coś mi podpowiada, że ten o wszystkim wiedział. <laughs>
zostaną godnymi mieszkańcami domu TEENZ.
Po co oni tą fabułę dorabiają? Jedynie ci, którzy wydadzą się zarządowi łatwymi pieniędzmi, mogą dołączyć do domu TEENZ.
Co tu się dzieje? On mnie nie użre?
Alpaki w pokoju zamknąć? To musi być nieludzkie. Oby dobrze je traktowali, bo wypuszczali na jakieś spacery czy coś. Oni je na piętrze trzymają. Teraz mi się autentycznie zrobiło szkoda tych alpak. Mam naprawdę nadzieję, że to jest tylko tak pod kątem, że oni potem je zniosą na dół, żeby sobie po jakimś pastwisku czy coś polatały.
Jak już zobaczyliście nasz nowy dom, to czas na włamywacza, którego zadaniem jest znaleźć wszystkich członków teamu. Jeżeli mu się to uda, tracimy srebrny przycisk YouTube'a. Ej, dobra, dobra, uwaga, bo ogólnie jest taki gościu na dworze i musicie się wszyscy schować. I macie na to 2 minuty.
Nie chciałbym się chyba chować w domu przed takim <laughs> gościem.
Dobra, jedziemy z nimi.
Nie, on nie będzie miły!
Ja nie wiem, iść na pole.
No uciekaj! Po prostu uciekaj!
Biegniemy do góry, Gabriel ogłosił, że jest misją. Ej, zajdziemy na dach.
Dalej, bo każda z nas musi wejść.
Uważaj, Santa, please.
I dasz radę? O kurwa. Nie, to jest niesamowite. Przykryj mnie pudłem. Biorę poduszki, żeby Emilkę zakryć.
Myślę, że to nie będę podejrzane, że mam poduszki na szafce.
Ej, dobra. Nie, mi się podoba moja skryta.
Chcesz jeszcze kostkę?
Znajdzie mnie i tak. Patrzcie.
To będzie to jakaś eliminacja, czy których znajdzie, to oni wypadają, bo nie kumam.
Dawaj tutaj.
Świeczka robiona jest.
Leży.
Mam nadzieję, że to nie będzie tak, że tych, których on złapie, to oni wypadają, bo to by było rzeczywiście trochę głupie.
O nie. No proszę państwa, no próbowałam, ale poświęciłam się chociaż, że to jestem cała w tym syfie.
Mam jakiś dźwięk, żeby troszkę ułatwić.
Temu ziomkowi chyba nie trzeba niczego ułatwiać, on nie wygląda, jakby potrzebował ułatwienia. Personalnie, jakby mnie gonił taki ziomek, to ja bym się raczej nie chwalił, że mam w rodzinie policję. Pogorszyła chyba sobie tylko sytuację. Ale się siłują. Nie, no to chyba nie będzie tak, że wypadają ci, których on złapie, no bo wtedy by wyleciała tak naprawdę większość osób, nie?
Czas się kończy. 5, 4, 3, 2, 1 i koniec!
Włamywaczowi nie udało się złapać wszystkich członków, więc srebrny przycisk zostaje z nami.
Emilka.
Koniec gry, wygrałaś.
Ja pierdzielę, mogę stąd wyjść.
Jak widzicie, Bobera ocaliła nasz dom jako jedyna, tak więc... No i wygrywa! Jest nas tu dość sporo i nie wiadomo, czy każdy będzie mógł zamieszkać w tym wielkim domu. A będziemy musieli przejść wielki chrzest i osoba, która go przejdzie, będzie wisiała tutaj i będzie tutaj mieszkać. We wtorek o godzinie 16:16 oglądajcie ten chrzest.
Bo będzie dwuodcinkowe. No dobra, ale jeśli mam podsumować tych ludzi, to jest taka stereotypowa ekipa TikTokerów. Wiele o nich nie powiem, bo może dwie osoby tam kojarzę, ale nie wiem. Kto wie, może wytrwają tym razem więcej niż w pierwszej edycji. Dajcie suba, trzymajcie się, cześć.